Dzień dobry przede wszystkim. Po pierwsze gratulacje dla zespołu za awans, za to, że nie zlekceważyli przeciwnika, bo to uważałem za jakby najbardziej istotne w tym pojedynku i mecz to udowodnił, gdzie drużyna gospodarzy zaprezentowała się bardzo dobrze, grając piłkę ambitną, też momentami na dużej jakości, co sprawiło, że w pewnym momencie nawet był remis i że tak powiem, ten awans nasz nie był pewny, ale fakt, że jakby nasza głowa była nastawiona na to, że tutaj musimy powalczyć o ten awans i musimy do tego być gotowi, to sprawiło, że to zrobiliśmy. Za to po prostu drużynie gratuluję, gospodarzom gratuluję dobrego występu, tego jak się zaprezentowali, też tego jak postarali się o to, żeby to boisko doprowadzić. Wiemy, jaka jest aura i że nie jest to takie proste. To boisko nie było idealne, ale też chyba nie dało się więcej zrobić w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy. Także z mojej strony to tyle. Dziękuję bardzo.
To ja może zadam do Skierka, już weszło. Ja mam pytanie właśnie do trenera Vukovicia. Co wiedział wcześniej przed tym meczem o Carinie Gubin i czy wiedział właśnie, jak będzie grać i czy coś zaskoczyło w tym spotkaniu ze strony Cariny?
Taka, można powiedzieć, ciekawostka, bo jadąc na pierwszy swój trening przedsezonowy, to zatrzymałem się w Wodzisławiu Śląskim, żeby zobaczyć mecz bodajże ostatniej kolejki, czy coś tam pod koniec poprzedniego sezonu, gdzie siedziałem obok kibiców Cariny Gubin, która grała wówczas mecz z Odrą i to była pierwsza moja, że tak powiem, styczność z tą drużyną, a w późniejszym czasie no to byliśmy na meczu w Tarnowskich Górach, kiedy to Carina grała i też wiadomo, zdobyliśmy też sporo materiału wideo, bo wszyscy solidnie się przygotowaliśmy do tego meczu. Też tu mam znajomych w Zielonej Górze, także którzy też mnie uczulali, że to jest młody, ambitny zespół prowadzony w bardzo ciekawy sposób, gdzie drużyna nie boi się rozgrywać piłkę, budować akcje od tyłu i Jakby może poprzez to też, jak patrzyliśmy, niekiedy też tracili punkty w lidze, ale to też świadczy o tym, że stawiają na rozwój i że sam trener też liczy się z tym, żeby rozwijać zawodników, co na pewno na tym poziomie jest też bardzo fajne.
I jeszcze jedno pytanie odnośnie właśnie drugiej połowy, początek drugiej połowy. Co właśnie tak właściwie trenera okiem się stało? Mieliście 2-0, spokojny gdzieś tam wynik i trochę gdzieś rozluźnienie, czy gdzieś tam zapewnie gdzieś w głowach już było to, że ten mecz jest wygrany. Skąd się wzięło to takie chwilowe rozluźnienie?
Znaczy chwilowy brak koncentracji, powiedziałbym, też może też ta ambicja przeciwnika, który pomimo 2-0 nie zatrzymał się i jakby nie przestał wierzyć, tylko po prostu się starał też. Na pewno z naszej strony to wymaga też analizy, ale też no doceniam fakt przede wszystkim, że po tym, co się stało, gdzie zrobiło się 2-2, że potrafiliśmy uspokoić i ten mecz zamknąć w 90 minutach.
Teraz proszę trenera gospodarzy Grzegorza.
To ja jeszcze mam pytanie do trenera Kovača. Czy któryś z zawodników drużyny gospodarzy jakiś wywarł na trenerze pozytywne wrażenie? Kogoś pan zapamiętał?
No na pewno napastnik, tutaj przepraszam, ale żeby nie pomylić nazwiska, ale no tak, no chłopak już doświadczony, wydaje mi się, tak, ale z dobrą szybkością, lewą nogą, niebezpieczny, taki, no wydaje mi się, z potencjałem nawet na granie wyżej.
Matuszewski.
A też sporo młodych chłopaków wybieganych, nie bojących się grać, no to tak jakby nikogo bym nie wyróżniał, ale to, że nie bali się grać, że po prostu widać też, że nie mieli też, co prawda, tak dużo do stracenia, a więcej do zyskania i to też im pomogło, bo niekiedy naprawdę rozgrywali piłkę na bardzo wysokim poziomie.